Witam serdecznie we wrześniowy dzień i chciałem dzisiaj zaprezentować obraz o wymiarach 50 wysoki, 70 u podstawy. Obraz jest na płótnie, już oprawiony w ramie. Pokażę go w zbliżeniu. Dużo kolorów jest jeszcze, jakby można powiedzieć, żółtych, wiosennych, ale przebija już jesień pod spodem. Do złota dodany też złoty kolor. Dziękuję ślicznie i zapraszam na mój profil.